No słuchajcie, ostatnio widziałem... Zamykaj się! Uwaga. O, zobaczcie. Ostatnio widziałem to auto za siatką, a to jest performance. Mam złamanego palca, <laughs> dlatego tak idę dziwnie. A teraz dzięki Danielowi będę mógł szybko się karnąć i zobaczymy, jakie wrażenia. Kurczę, powiem ci, myślałem, że będziesz białą, dlatego...
Ja, ja mam, mam ten sam, miałem ten sam klimat.
Cześć. Po, na, możesz nagrywać?
No.
Bo ja ten, bo będę prowadził. E, słuchaj, ale ładnie to wygląda. I mówię, szukam cię, gdzie ty jesteś. A czekaj, bo miałem sprawdzić to, co mówisz, czyli...
Nie, nie działa. Tylko że średnio mamy czas w momencie na sprawdzanie już, wiesz?
Dobra, to jedziemy. No jak zadziałało teraz?
To tak. A teraz gdybyś podjechał pod ten i chciał cofnąć, to nie.
Okej.
A u ciebie działa, nie? Jakby na przykład cofasz, yy, wrzucisz kierunkowskaz i ona pojedzie do przodu u ciebie.
Okay. No.
A tutaj zostanie na wstecznym. W sensie ona nie zmieni kierunku. W żadnym, w żadnym momencie, w żadnych okolicznościach.
Jakby przód, tył, tak?
No nawet jak do ściany dojedziesz, to
Nie rozumiem tego. Gdzie jedziemy? W lewo, w prawo?
weź powiedz mu Kaufland Karwiny, bo nie wiem.
Kaufland Karwiny? To przecież jesteśmy teraz na Kauflandzie Karwiny.
Kurwa, jedziemy Chałubińskiego siedem.
K, A,
Nie, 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 no tu jesteśmy. Tu jesteśmy.
<laughs> Ty śpisz jeszcze.
Tu jesteśmy. Nie, ja bardzo nie lubię się spóźniać, wiesz, że ja bardzo tego nie lubię. Spóźnianie to jest łamanie obietnicy sobie, jedziemy.
No dobra, to ustalaj. No.
A wiesz, oni mi...
W prawo?
Kurde, widzisz, tutaj. Nie, w lewo. W lewo, w lewo, w lewo, na obwodnicę.
Dobra. A, nie ma tych, nie ma <laughs> szocników.
Czego? Nie ma przełączników, to jest akurat mega dziwne, powiem ci, tylko tak jak powiedziałem.
Ale, ale wsiadłem, wiesz, z Tesli, która ma, która nie ma przełączników przed chwilą i jakoś tak, no bo wiesz.
Tak? A ty też nie masz, no bo ty masz też przyciski.
No ja nie mam w X-ie tak samo, nie?
Ale powiem ci, no Karola miała zagwozdkę, jak jechała.
No.
Mocną. Bo jest tyle rzeczy, do których trzeba się przyzwyczaić, że... Ja mam super telefon, mordo.
No widzę. Ja cały czas nagrywam jak coś, bo ja lubię takie, takie wiesz, bez montowania teraz filmy wrzucić.
Tak? Okej.
Yy, w prawo i zawracamy, tak?
No chyba tak, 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 tak.
Dobra. No ale prowadzenie to jest jednak nie X, nie? Kurde, jak się trzyma.
Tak?
Ohohoho. Ja nie mogę, naprawdę. To jest gokart, serio. Nie masz magicznego zasysacza czasem? Bo ja wczoraj wszystkie rozdałem.
Nie, tutaj nie mam. Tak?
<laughs>
<laughs> To właśnie u mnie jest to samo, nie? Że ja, że ja mam, to rozdaję.
No, naprawdę. No powiem wam, akurat mieliśmy taką, taki fajny zakręt tutaj i trzymanie tego auta, a to jest to twarde zawieszenie czy miękkie?
I to jest jeszcze... Właśnie chyba zawieszenie jeszcze chyba mam miękkie, bo ja nie lubię twardego. Chyba. Standardowe, no.
To weź tutaj twarde. Znaczy teraz już nawet nie sprawdzę.
Ja, ja nie czuję, ja totalnie nie czuję tej różnicy, nie?
Nie czujesz?
Nie. Ale ja w żadnym aucie nie czuję różnicy między... No chyba, że w pneumatyce, o tak. Tutaj
No powiem ci, wiesz, no w X-ie jednak czuć tą masę, może nie buja, ale no nie masz tej, tego klejenia takiego stuprocentowego jak tutaj.
buja na boki, nie? No jakby...
Da się obniżyć tam oczywiście, chociaż rzadko człowiek, wiesz, jeżdżąc takim dużym autem, yy, obniża, wiesz, bo, bo kurczę, woli ten komfort.
Ja, ja, mo ja mogę szczerze powiedzieć, że wiesz, <laughs> po wyjeździe teraz po tych dwóch dniach mógłbym mieć. No to jest ten moment, gdzie mógłbym, no mógłbym mieć, no.
Mógłbyś mieć, tak?
To jest tak, wiesz, mam filmiki, jak ja wczoraj chłopaków przewiozłem, wiesz, którzy w ogóle nie znają klimatu, w ogóle nie mam poduszki powietrznej, mordo, jak coś.
Okej. Włączonej?
No, bo fotelik był.
Czemu? A, a jak się ją wyłącza?
Trzeba się zatrzymać, także.
Okej.
No, także co, powiem szczerze, że samochodzik jest jakby kompletny, nie? To dzisiaj, dzisiaj jak rano do niego wsiadałem, żeby pojechać do przedszkola, to się czułem taki właśnie kompletny, na zasadzie, że najedzony pizzą z Da Grasso, <laughs> nic więcej nie potrzebuję, nie?
<laughs>
Jakby taki miałem klimat rano, jak do niego wsiadałem.
Ale powiem Ci, że ja pierwszy raz w ogóle trójką jadę i czuć to wyciszenie faktycznie w stosunku do Y, że jest no z dziesięć do piętnastu procent ciszej, nie?
Okej.
Czuć. A co to za czerwona dioda tam jest?
Okej, to ja... Martwe punkty teraz ma.
A ma, okej.
Uważam, że zrobili to najbardziej najbardziej tandetnie, jak się w ogóle, jakby w ogóle to było, było sto pomysłów, to jest sto piąty.
Po taniości. <laughs> Tak, jakby wstawi...
<laughs>
Tak, wstawili, wstawili taką tanią diodę, no powiem...
Elon Musk mówi, wiecie co, ja takie babci Grundiga, radia po babci Grundig, tam były takie diody.
Tak. No ja mówię, sobie coś montowałeś w międzyczasie, nie?
<laughs> No, no.
<laughs> No bo tak to wygląda. Ale powiem wam, że generalnie autem się jedzie świetnie. Kurczę, w ogóle nie czuć, że to jest tak niskie, znaczy pod kątem takim przestrzeni, że czuć przestrzeń, nie? Mimo to, że jak z...
I jakby tak, ja mam totalny luz, jedyne co, no to yy, z tyłu chłopaki wczoraj mówili, że jest totalnie super, mega wygodnie.
że ciasno, tak?
Nie, że jest wygodnie. Właśnie mówili, że jest super wygodnie.
Wygodnie, aha. No widzisz, no tak, widać dużo miejsca jest na nogi.
Yy, ale jedyny co problem, no to jakby no przedni bagażnik jest malutki, maleńki tutaj. On jest taki na zasadzie, że siatka, siatki z Biedronki. Teraz tak, teraz za każdym razem to piszczy,
No, no, no.
bo wyprodukowane jest po którymś tam
Sorry, że ja tak nagrywam od dołu, ale no nie wziąłem żadnego na szybko statywu, ani zasysacza, ale generalnie się super tym autem jedzie. Jak się zatrzymamy, to może coś więcej dogram. Ty ustawiłeś tą nawigację tam, tak?
No to jest... Tak, tak.
Czyli mam piętnaście minut spokojnie na rozmowę.
piętnaście minut na rozmowę, no.
A weź, weźmiesz proszę trochę ponagrywać, żebym ja nie nagrywał?
No, no, no.
Się cały czas nagrywa.
Musisz mi, musisz, ja mam jedenaście Pro. Chyba że mogę z tego.
Nie, nie, tym, on się cały czas ciągiem, jakby cały czas to wszystko, co mówimy, to się nagrywa, wiesz?
No. No, no wiem.
Yy, pokaż tutaj. Zobaczcie, tu jest ten, włączę autopilota. Dwa razy. O, jest. Mam autopilota. Tu jest taka inna rzecz, że jest yy, podgląd kamery się włącza, zobacz. Odpaliłem, tego, tego nie ma, chociaż teraz będą mi wymieniać gwarancyjnie kierownicę i klakson, który był w tym miejscu dokładnie, jako przycisk, nie?
Yy, wraca tutaj.
No tutaj jest właśnie tam.
Tak, i to sprawi, że wiesz. Autopilota trochę testowałeś?
Nie, bo totalnie autopilot to nie jest moja bajka.
Nie?
Nie, on od razu widział, że ja się patrzę w telefon.
Ach.
On od razu mi banował i do tego stopnia, że mi muzykę wyłączył.
No tu się daje naklejkę. Nie, nielegalnie mówiąc, to się daje tutaj naklejkę, znaczy nielegalnie. Wiesz, nie, nie wszyscy lubią kamerę, która ich ogląda.
No.
Ale powiem Ci, że materiał na kierownicy jest wyższej jakości niż w X-ie, bo w X-ie teraz gwarancyjnie wymieniają te kierownice. Aż ten fotel tutaj też ładnie, bo się wycierają i właśnie jest prawdopodobnie podobnego materiału, bo on jest taki cięższy, grubszy.
Bo się wycierają. Jeszcze ten jest ekran z tyłu, ale on jest... O, tu tutaj może mi się uda pokazać.
Fajny.
Bo jest... Naprawdę to robi wrażenie, jak ktoś stoi z tyłu i można sobie go tutaj oglądać gdzieś. Cyk. I widzisz, co tam się dzieje z tyłu.
A, no to tak samo jak w X-ie, identycznie.
Co robi, co robi ekipa z tyłu.
Czadersko. Czadersko. No zobaczcie, ja teraz jadę sobie na autopilociku. Czuć, że to jest naprawdę pewne auto i ten autopilot jest pewny. To jest właśnie w Tesli świetne.
A w ogóle mówiłem wczoraj, że jak widzi pieszego, to na trybie Insane nie pozwoli przyspieszyć. Jak pieszy jest bardzo blisko, on odetnie jakby gaz.
Tak. Na trybie plat to samo.
Okej.
Ja mam nieraz tak, że chciałem zrobić taki szybki start, a mnie tak jakby zadławiło, nie? I tak się zastanawiam, ale widział, że blisko to jest motocyklistka, coś tam, coś tam.
No. Mnie wczoraj normalnie zatrzymał, bo kolega chciał wejść do auta i my tak tuż przed nim, jak on złapał rękę, chcieliśmy mu uciec. No to faktycznie uciekliśmy na jakieś tam pół metra i ona się zatrzymała.
No, no, no.
Bo zobaczyła, że on podchodził do auta.
No widzisz, są cały czas jakieś zmiany bezpieczeństwa, nie? Czyli co, to teraz te znaki piszczące, ostrzeżenia, tu trzeba wyłączyć, tak?
Za każdym, za każdym zgaszeniem, odpaleniem, że tak to nazwę. Tak.
Nie ma nigdzie opcji, żeby to...
Nie. Znaczy no, mam to w, mam to w Fordzie tak samo. Teraz włączyłeś.
Teraz włączyłem. Słuchaj, ramki są chyba cieńsze troszkę, tak mi się wydaje.
Tego, tego. No dla mnie to, że teraz karta jest tutaj, to jest naprawdę fajna rzecz.
Wyświetlacze. Że tu, bo była
No, bo była tu i to nie jest takie miejsce, które jest naturalne, a tutaj masz naturalne miejsce.
tutaj schowki spore, nie?
Mhm.
Spore. Tutaj, o, to jest, nie, to jest, w X-ie to jeszcze jest przesuwane do tyłu, więc się powiększa wtedy schowek.
Okej.
A tu jest duży schowek, tak czy inaczej, jeszcze tutaj widzę, że jest fajne. No wiecie, to jest minimalizm Tesli. W dzień nie przeszkadzają te, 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 te ambienty, nie przeszkadza.
Nie, nie, dopiero w nocy robi się taki... Ale można się tylko przyzwyczaić. Wczoraj widziałem, widziałeś, nagrywałem muzę, hausik. Tutaj taki hausik. I pasowało to ambienty do niego, właśnie czułem jak na Wisłoujściu.
A weź skieruj na moją twarz, proszę, na chwilę, bo... O właśnie, <laughs> chciałem przyspieszyć. No wiesz, po plaidzie to nie robi takiego mega wrażenia.
Nie no, bo tu sto dwieście jest kiepskie.
No wiesz, dziewięć sekund to nie jest... No, nie, że od zera do stu, do dwustu dziewięć sekund.
sto dwieście jest dziewięć sekund? Nie ma tutaj dziewięciu sekund od zera do dwustu nigdy w życiu.
Nie ma. Nie?
Tutaj jak będzie dwanaście, to ja bym powiedział, że jest ok.
A, bo tak mówiłeś wstępnie.
Nie, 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 nie.
Nie, nie.
Okej, no bo ja mam y, w pladzie jakiś...
Za dwa kilometry zjedź zjazdem w prawo w kierunku na Gdańsk.
Ale no kurczę, trzyma się po prostu przepotężnie to auto. To, to jest dla kogoś, kto nie wiem jak widzisz na nierównej drodze, bo ja jadę teraz na super <laughs> ładnym asfalcie nowym. Ale no świetnie. No i co, jak te fotele tobie?
No jak, fotele nie, nie. Ja mam w podparciu lędźwiowym dalej kłopot. Ma mi się dziura robi w tych teslowskich fotelach, że mam taki, par, taki muszę bardzo wyprostowany siedzieć, żeby, żeby, żeby ten...
Okej. A jak sobie to wypchnąłeś, to to
Nie, musiałaby być kołyska. Ja musiał kąt fotela zmienić, a tego tutaj nie ma w Tesli.
kołyska?
No, kąt fotela.
Okej.
Żeby jakby, żeby trochę to wyżej poszło, a tył zanurkował jakby.
A, o to ci chodzi.
Taki, mam taką postawę, ale to jest, wiesz...
Dobra, chyba tu będziemy skręcać, co?
Tak, tak, będziemy skręcać.
Kamery widzę, są, to jest hardware trzy zero, bo kamery wyglądają na starego typu. Eee, nie wiem, czy wiesz, ale zmieniły się. Ale widzę, że w nowych trójkach jeszcze tego nie dodali. Uwaga, eee, tutaj gdzieś jest oprogramowanie. Eee, dodatkowe informacje o pojeździe Ryzen.
Teraz zjedź zjazdem w prawo w kierunku na Gdańsk.
Nie ma informacji, no ale to jest hardware trzy zero, widać po, po, koszul, po kamerach.
Za dwieście metrów zjedź zjazdem w lewo w kierunku na Gdańsk. Teraz zjedź zjazdem w lewo w kierunku na Gdańsk.
Ale no powiem wam szczerze, że dla kogoś, kto takie auto kupuje i jeździ sobie <laughs> na codziennie do pracy, to jest codzienna zabawa, wiesz, uu, uuu, uuu, po prostu go-kart, nie? No, ciekawe, ciekawe, no zupełnie inne odczucia niż...
Za trzysta metrów zjedź zjazdem Gdańsk.
Cały czas sięgam, bo mi się wydaje, że Y jadę, wiesz, sięgam, ale ja lubię te kierunkowskazy kierownicy, powiem ci szczerze.
Teraz zjedź zjazdem w prawo w kierunku na Gdańsk.
No kurczę, jak to w ogóle, jak to w ogóle, wiesz, się porusza. Po prostu zabawka, jak tor go-kartowy.
Teraz zjedź zjazdem w lewo w kierunku na Gdańsk.
Patrzcie, patrz jak ja zmieniam pas, nie? Dynamika. <laughs> Dobrze jadę, nie? Dobrze.
Mhm, mhm.
Dynamika na co? Te kamery w błotnikach są spoko, nie?
Tak, tak, on, no, dzięki nim, dzięki nim faktycznie, dzięki nim faktycznie, to tak jakbyś miał, no czujnik martwego pola teraz jest, plus jeszcze ta kamera, no teraz jest to kompletne, w mojej ocenie.
No, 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 no. No i jest ta cisza, nie? Teraz sobie jedziemy siedem dyszek i... O, pan mnie tutaj chce. A nie, no to jest pięćdziesiąt na godzinę, to nie będę szalał. A pan niegrzecznie, nielegalnie tutaj szaleje.
Szaleje mordo.
Włączę autopilota. Jeden raz to jest...
A w ogóle był wyłączony całkiem autopilot.
Proszę?
Był całkiem wyłączony autopilot.
Okej.
Widocznie nie jeżdżę, musiałem go odpalić.
Okay. A nie miałeś nowego konta? Bo przy każdym nowym koncie trzeba odpalić na nowo, wiesz?
Nie, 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 ja jeżdżę na,
Na koncie, dobrze.
na koncie.
Ale fajne, że szary masz, bo szary jednak to jest, wiesz, inny niż biały.
No tylko, że widzisz, tylko, że w trójce mi ten Quicksilver nie robi jakiegoś takiego super wow. Tak jak w Y mi mega robi, tak tutaj nie.
Mm.
Nie wiem, czy to po prostu no, bryła auta, wiadomo, że, że
Autopilot.
Widać mnie? Zobaczcie, jak na autopilocie fajnie.
Widać cię, no.
Ja nie wiem, bo ty telefon jest taki i jestem pewny, że wiesz, że tutaj <laughs> jest tylko, ale jest szerokokątny.
Nie, to nowe, to nowy iPhone, mordo, piętnaście Pro Max, on ma szerokokątny.
Autopilot to jest, kurczę, rewelacyjna rzecz. Ta kamera wewnętrzna ostatnio teraz zostawiliśmy przy plaży, bo nie mogliśmy go wziąć, bo już by było gorąco, łączyliśmy tryb psa, no to cały czas widzieliśmy, że sobie leży, więc to jest świetnie. A to fotelik, żebyś nie zapomniał, bo to twój, nie? Pewnie.
Tak, tak, tak.
Tu jest inaczej zrobione, bo te kierunkowskazy się zapadają, jak je klikasz.
Takie haptyka jest jakby.
Właśnie nie ma haptyki, tylko haptyka to jest sto procent fizyczne.
Myślisz, że to jest fizyczne? Okej.
Rusza się. I powiem Ci szczerze, że jest to bardziej naturalne. Zobacz, nawet tutaj widać, że cały ten się rusza. Cała budowa, wiesz? Widzisz?
Mhm.
No, widzisz, jak się cały, cały ten.
Tak.
I o, właśnie poczułem różnicę największą pomiędzy trójką a Y. Dieselka.
A, że nie ma filtra HEPA. A myślałem, że najnowsza już będzie miała.
Nie. Nie ma, nie ma, bo jest za małe auto, a filtr HEPA potrzebuje dużo miejsca. Wiadomo, wszystkie to są filtry HEPA, te małe też to są filtry HEPA. Ale to tak jak do rekuperatora w domu, są klasy. I im wyższa klasa, tym większa gęstość, ilość tych różnych warstw i tak dalej. O, jest zbita szybka na jesieniu. Zobacz, oni sobie zrobili tą zbitą szybkę przy jeziorze prywatnym. No nie jest fajnie.
Mają swoje jezioro.
E, I powiem tak, z jednej strony jest to bardziej naturalne, że to kliknięcie jest takie na wcisk, bo w X-ie Tesli właśnie mojej, gdzie jest haptyka, to jest nieruchome zupełnie, to jest to, czasami się upewniasz. Ale tutaj z kolei to takie masz poczucie, jakby to było takie troszkę rozlazła, nie? Co, będziemy wracać i trójką?
<laughs> Będziemy wracać i trójką, no.
No i dobrze, fajnie. Trójeczka też jest super auto, uważam, że jednym z lepszych projektów.
Znaczy, jakby na ten moment to było chyba jedno z pierwszych aut zrobione typowo elektrycznie. B M W nie przerobiło sobie modelu na elektryka, na przykład jedynki, tylko zrobiło
Tak.
Zjazdem Aleja Generała Władysława
konkretnie elektryka.
Tak, tak, no
Sikorskiego w prawo.
Co, co uważam, że to było spoko, nie?
szczególnie w tamtym czasie, no. No, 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 no. Powiem wam, jakby była HEPA, to na miasto dla mnie to auto jest rewelacyjne, tak podsumowując. Kurczę, ja wiem, że wiele osób <laughs> twierdzi, że jestem, po-, że jest, że mi troszkę odbiło na punkcie tej, tego filtra, ale jako człowiek, który miał w życiu, nie wiem, ale z dziesięć na pewno aut w dieslu, <laughs> to zawsze i zawsze wyda-, nie czułem w ogóle tego zapachu, nie czułem tych, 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 tych oparów.
Ale pojeździłem pół roku Teslą. To też się zbiegło w czasie z momentem, kiedy umieściłem filtr taki oczyszczający, oczyszczacz powietrza w domu. Nagle po pół roku zaczęło mi to przeszkadzać. I dzisiaj mam tak wytężony, słuchajcie, węch, że zaczynam, że po prostu idąc spacerem ulicą, przyjedzie jeden diesel, ja to czuję. I, i to jest już trochę niefajne, no bo wiecie, rzeczywistość jest inna, ale z drugiej strony mój nos się odzwyczaił i zaczął czuć, jak naprawdę pachnie w naszym kraju. Przez to, że, że jest większość aut to są takie dziesięcio-, piętnasto-, dwudziestoletnie diesle, nie? Nawet chyba starsze.
Chyba starsze, bo te dziesięcioletnie to ich pewnie nie czujesz, dopiero czujesz te właśnie, to jest benzyna.
No, taki town car, town country, benzyna akurat, nie? A Golfik T D I, ile on ma lat?
A Golfik, a Golfik?
Szósty rok, siódmy?
No pewnie tak, ale on już jest na Euro pięć, to jego nie po-, jeśli jest sprawny, to nie powinniśmy go czuć, ale może już dawno być niesprawny. To jest właśnie większy problem, że, że wycięte D P F-y, wycięte katalizatory, bo się uszkodziły, a nowy kosztuje pięć tysięcy, Golfik też pięć tysięcy i, i to się nie spina.
Ta. No właśnie. Pokaż tutaj ładnie. No właśnie.
Ja nie jestem tak wyczulony, ale podczas tej jazdy nią to miałem dwie takie sytuacje, że jak dym, ja jak dym leci, to wtedy mnie to denerwuje, bo wtedy ja faktycznie nie dość, że widzę, to czuję.
No to właśnie wczoraj jechałem, y, nawet y, kliknąłem na kamerkę, czyli nagrałem ostatnie dziesięć minut, żeby później to wrzucić, ale nie wrzuciłem.
To jest dla mnie najgorsze.
Wiesz, jak to jest za dużo kontentu. I z Toyoty jakiejś takiej, mm, takiej, o coś takiego, takiego jak, jak ten Multivan. Poszła taka czarna chmura, że to jest niemożliwe.
Price pewnie jakaś. Okej.
No i my w X-ie nie poczuliśmy nic. Gdybyśmy tą trójką jechali, no to pewnie by zaciągnęło. Chociaż mam wrażenie, że tutaj jest całkiem ten mały filtr efektywny.
Ale nie czuć momentalnie, jeśli, jeśli jechało, ja jeżdżę do mnie do pod górkę i przede mną wczoraj jechał jakiś taki dieselek, który się bardzo męczył, żeby podjechać.
To czuć. No.
Nie, no to momentalnie, nie? To jakbyś dosłownie zauważyłem i już to było w aucie.
No wiesz, ja czytam te artykuły, że diesel jest jak azbest, nie? Jest bardzo rakotwórczy i my sobie przez to, że jest tanio się dieslem jeździ i tanio to auto stosunkowo można kupić, to, to wiele potrafimy wybaczyć, <laughs> ale gdyby było masa dowodów, że
Będziemy skręcać chyba.
Teraz zjedź zjazdem Aleja Generała Władysława Sikorskiego w prawo.
faktycznie to szkodzi, no to miłość do diesla by się szybko skończyła w Polsce, no. Niestety.
dwadzieścia dziewięć procent dzisiaj podał Piechociński procent Polaków pali papierosy, także nie wiem, czy, czy, czy miłość do diesla im by się skończyła.
Za dwieście metrów skręć w prawo w Aleja Generała Władysława Sikorskiego.
Właśnie.
Chyba że, chyba żeby były bardziej rakotwórcze niż papierosy, to ktoś by powiedział, nie, nie, ja tylko papierosy, diesla to nie.
Teraz skręć w prawo w Aleja Generała Władysława Sikorskiego.
Tak, dlatego słuchajcie, puentując, moi drodzy, a dla tych, którzy lubią świeże powietrze, albo myślą, że lubią, a jeszcze nie wiedzą, że lubią, to jednak trójka nie jest tym autem, bo nie ma tego dużego filtra HEPA.
A, a jest tym autem właśnie Y. I gwarantuję wam, że możecie się zaskoczyć po kilku miesiącach jeżdżenia od razu, tak?
I w lewo od razu. Jo.
Po kilku miesiącach jeżdżenia możecie się pozytywnie, znaczy nie, że pozytywnie, zaskoczyć mocno, jak zaczniecie wyczuwać, co się dzieje, co się dzieje z jakością powietrza w Polsce, nie?
Teraz skręć w lewo w Tytusa Chałubińskiego.
Mi się te fotele podobają i nie są dla mnie sportowe. Jakoś tak
Nie są sportowe, no ale są usportowione.
są usportowione, ale są ładne, wygodne.
Ale są ładne, no jakby te... No i są przede wszystkim wentylowane, co ja bardzo lubię, nie?
No. No właśnie, ja nie używam wentylacji, bo czuję, że później mi się przewiewa. To jest taka nowość, którą wprowadzono w Y dwa tysiące dwudziestym drugim, że widzisz, ta wyściółka taka w środku.
Mhm.
Czyli wiesz, czyli taka miękka wyściółka, bo wcześniej po prostu plastik.
A wcześniej było co? A, okej.
W ogóle tak samo to jest takie miękkie, te boczki, to też był po prostu czysty plastik, nie? Więc to Tesla cały czas ewoluuje. My mamy tego Y dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to to są jeszcze plastikowe te boczki. Tu w środku jest po prostu plastik. Też przyjemnie się na to patrzy, nie? Na pewno, o teraz poczułem to sztywne zawieszenie na tych torach. No, powiem szczerze, że nie ma to, nie, nie jest to jakoś dla mnie mega odczuwalne, szczególnie, że jesteśmy na tym najbardziej w tym momencie yy, na sporcie, no.
No, są dwa.
Kurczę, no mamy akurat tak, że <laughs> cały czas super asfalt, nawet tutaj
Tak.
Za dwieście metrów cel będzie znajdował się po prawej.
osiedle z lat siedemdziesiątych, a asfalt nóweczka, nie?
Nówka.
O kurczę, tu jakbym wjechał na, tę, na tą kostkę. Eee, audio może? Nie, może nie będziemy audio testować.
Znaczy jest akurat odpalony hausik, jak podgłosić, będzie leciał hausik.
Tak? Tutaj?
I trójki szukaj, mord.
Jest.
Już jest.
Teraz cel znajduje się po prawej.
No dobra. Daniel mi niestety wyłączy, więc będę musiał teraz do InShota to wrzucić i zmontować. I straciłem, stracę na to piętnaście minut życia. Ale...
Żeby, żeby złączyć dwa filmiki, to ty mi wyślij, ja ci złączę.
Tak. No właśnie. Ale zobaczcie, jeszcze pokażę wam z tyłu, siądę szybko do tyłu. Pakuj sobie, pakuj, co?
Nie no, to nagrywaj, spokojnie.
Masz jeszcze chwilę? Miejsce na nogi. No właśnie, tego brakuje tutaj. W Y jest jednak zdecydowanie więcej miejsca na nogi. Ale fajne jest to, że to jest tak ładnie tutaj obszyte. Wygląda to naprawdę porządnie. Tu jest folia na tym ekranie. Podgrzewanie tylnych foteli jest. Tutaj mamy gry.
Mi się bardzo podobało. Mi się bardzo podobało. Jedna pani powiedziała, że mnie nagrała i wyślę filmik dla policji.
A jak przyjdzie filmik, nie wiem.
No i to jest ta różnica w trójce, że jest dach dzielony. Bo tu jest jedna szyba duża i tu druga, a w Greku jest dach stąd dotąd. Taki fajny, duży, panoramiczny. Ja uwielbiam ten dach. Także no, trójka to nie będzie moim autem raczej. Chociaż jakbym miał pod domem i wiedziałbym, że nie spotkam żadnego diesla po drodze, to na pewno ja tak troszkę kuśtykam, bo mam złamany palec mały. Ale o, pokażę wam jeszcze to, wiecie, no brudne jest, ale trzeba przyznać, że auto jest przepiękne. Ta dupcia jest taka szeroka, fajna. No ładnie to wygląda. Także kochani, dziękuję bardzo, jeżeli dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że komuś pomogłem w decyzji, bo auto jest generalnie świetne. Tu jeszcze wprowadzili, zobaczcie, takie dla bezpieczeństwa elementy. Oto. No zobaczcie, to sprawia, że podczas wypadku, jak jest uderzenie, to drzwi są w tym samym miejscu, nie przesuwają się góra i dół. A to, że się nie przesuwają, sprawia, że auto jest po prostu bezpieczniejsze. Już trójkę, w ogóle Tesla to był jeden z najbezpieczniejszych aut na świecie w testach. Na przykład Euro N C A P.
Nie, ale mówię, bardzo...
Coś mi dzisiaj nie wyostrza.
Jeszcze nie zmierzyłem.
O. Bardzo ładne, wygodne, super szybkie, super klejące się auto do, do drogi. No, muszę przyznać, że, że Tesla zrobiła upgrade'ik i wydaje mi się, że to zawieszenie jest mniej tłuczące niż w poprzedniej trójce Performance, bo tam jednak było tak sobie, jeśli chodzi o komfort. No, pozdrawiam. Słuchajcie, przysiedliśmy się do i trójki. Ta i trójka jest tak zaprojektowana, że człowiek ma poczucie, jakby jechał jakimś pięciometrowym autem, co?
<laughs> Tak, tak, bo to jest daleko.
Po prostu.